Pokażę Wam, czym się różnią półsłupki X od półsłupków V. I teraz tak, zaczynam. To są półsłupki X. Eee, I one tworzą takie jakby X-y. Tutaj w porównaniu do półsłupków V, które wyglądają tak. Może na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale pokażę Wam, jak to się robi. To są półsłupki X. Wkłuwamy się i łapiemy nitkę od góry. Nie tu, tylko od góry. Przeciągamy i potem już od dołu i przeciągamy. Czyli wkłuwamy się i łapiemy nitkę od góry. Jaka jest zaleta tych półsłupków X? Taka, że mniejsze dziurki powstają i dzięki temu fajnie się nadają do amigurumi. Wiele osób właśnie z tego systemu korzysta. A półsłupki V robi się tak. To był na pewno kiedyś bardziej popularny sposób, ale wydaje mi się, że teraz częściej już się przerzucamy na te półsłupki X właśnie, żeby nie było dziurek. Półsłupki V, które ja robiłam do tej pory, nabieramy od dołu nitkę. Czyli tu nabieramy od dołu, nie łapiemy tu jej górą, tylko wkłuwamy się i nabieramy od dołu i przeciągamy. I potem od dołu i przeciągamy. Czyli to są półsłupki V. Łapiemy tutaj od dołu i przeciągamy. I wtedy nam wychodzi taka, taki wzór, takie fałki.